Hello guys, witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na tym kanale. Ogólnie miałam już jedno podejście do nagrywania początku tego vloga przed chwilą, dosłownie, gdzie miałam jeszcze na włosach pasek od szlafroka i pokazywałam wam, jak go rozplątuję i efekt i tak dalej. Opowiadałam wam co dzisiaj, jaki jest plan i o mojej cute piżamce z H&M-u, także może teraz też od tego rozpocznę. Także od początku tak się prezentują włosy na pasek od szlafroka, ale jeżeli chcecie tutorial na te włosy, to zapraszam was bardzo serdecznie na mojego TikToka, bo tam kiedyś robiłam wam tutorial i myślę, że to jest taki dobry ogólnie tutorial, że dużo osób z was zrozumie. On też miał dużo wyświetleń i dużo osób pisało, że no, że super, że się sprawdza i tak dalej. Druga kwestia jest taka, że mamy dzisiaj piątek i ja właśnie wychodzę na studia. Ogólnie w piątki rzadko kiedy mam zajęcia. Nie wiem, ja mam co tydzień ogólnie inny plan zajęć. Ja nie mam tak, że mam dokładnie takie same zajęcia w każdy dzień tygodnia tak samo, tylko ja mam co tydzień, mi się trochę zmienia ten plan. W tym tygodniu miałam zajęcia poniedziałek, środa, czwartek, piątek, czyli praktycznie codziennie oprócz wtorku. No a w przyszłym tygodniu mam chyba tylko poniedziałek, czwartek albo poniedziałek, piątek, coś takiego. No także szkoda, bo najczęściej w piątki nie miałam zajęć, ale dzisiaj mam, także idę. I to jeszcze mam 3 razy po 1,5 godziny ten sam przedmiot. Ale mimo tego, że piątek, to chociaż dobrze, że nie musiałam jechać na 9:00, tak jak codziennie ostatnio, tylko dzisiaj mam na 10:45, więc mogłam sobie pospać trochę dłużej, dlatego też te włosy mają dzisiaj taki mocny efekt, bo po prostu dłużej się kręciły. O czym jeszcze chciałam powiedzieć? A, o mojej piżamce, że ostatnio zrobiłam sobie zamówienie z H&M-u. W ogóle H&M ma zarąbiste piżamki, bo nie są aż takie drogie, a są super jakości. Pamiętajcie, nie kupujcie piżam z jakichś chińskich stronek typu Shein i ogólnie nie kupujcie po prostu piżam, które mają w sobie sztuczne materiały, bo ciało wam się zapoci. Ja kiedyś popełniłam ten błąd i kupiłam piżamę w Primarku i powiem wam, że ja się budziłam cała spocona, w ogóle niekomfortowe, ciało nie oddycha, no nie. To jest nawet niezdrowe, nie tylko niekomfortowe, tylko niezdrowe. Nie kupujcie piżam sztucznych. Piżamy mają być jak najbardziej naturalne. No i tutaj ja mam taką piżamkę z H&M-u, mega cute, bo ja mam ogólnie jakiś niedobór piżam. Ja kocham spać w piżamach. No a to, o czym mówiłam, kiedy się zorientowałam, że nie działa mi dźwięk, to jest to, że w ostatnim vlogu opowiadałam wam o tym, że muszę kupić mikrofon, prawda? Kto nie oglądał ostatniego vloga, proszę to nadrobić. I słuchajcie, minęło już trochę czasu i zdążyłam ten mikrofon kupić. W ogóle zobaczcie, jaki on jest wielki. Mam nadzieję, że teraz nie wytworzyłam wam jakichś dziwnych dźwięków, ale mogę... Czy to było satysfakcjonujące ASMR-y? No, ale słuchajcie, kupiłam nowy mikrofon i uważam, że jest gigantyczna różnica między tym moim starym. Weźcie w ogóle, dajcie mi znać, czy wy to słyszycie. Możecie nawet dla takiego doświadczenia odpalić sobie mój poprzedni filmik, czyli poprzedni vlog z walentynek i dać mi proszę znać, czy widzicie tą różnicę. Dobra, bo jest już dość późno, ja muszę iść się ogarniać, muszę iść się w coś ubrać, iść zjeść jakieś szybkie śniadanko. Zapraszam was na dzisiejszego vloga. Ej, dajcie znać, czy wasze psy też tak kochają być na słońcu, jak Luna. Luna zawsze sobie znajdzie malutki fragment słońca, na którym będzie leżeć.
O, teraz nie, teraz już puszko. Słuchajcie, mój content chyba zamienia się w content florystyczny, tak to się mówi. Z racji, że na ostatnim vlogu były 3 bukiety kwiatów i dzisiaj są kolejne kwiaty. Jutro jest w ogóle 8 marca, czyli Dzień Kobiet i mój tata pojechał po chleb na śniadanie. No i nie było go dość długo, no i okazuje się, że kupił jeszcze mamie i mi bukiet kwiatów. Luty i marzec to jest naprawdę bardzo fajne <laughs> miesiące dla kobiet, bo masz pewność, że w tych 2 miesiącach dostaniesz kwiaty, a później przez następne 10 miesięcy nie dostajesz ewentualnie jeszcze na urodziny. Piękne są, zobaczcie, w takim, no przepiękne. No piękne, no kobiety kochają kwiaty, ja kocham kwiaty. I mimo to, że nigdy nie miałam chłopaka, to mój tata dba o to, żebym zawsze miała bukiet kwiatów. Zobaczcie, jakie piękne. No przepiękne tutaj szklanki i opakowanie po płynie na soczewki. Ale przepięknie jest. A ja już się w ogóle ubrałam. Dzisiaj tak bardzo na luzaku, w ogóle ma być ciepło dość. No i mam na sobie taką zwykłą bluzę, koszulkę z H&M-u i takie spodnie z Bershki. Zakładamy jeszcze biżuterię, bo biżuteria to jest coś, co zawsze urozmaica outfity. Pierw pierścionki standardowo. Ja się nigdzie nie ruszam bez tych pierścionków. Okej, teraz kolczyki. Ja najczęściej teraz na co dzień już noszę takie po prostu małe kolczyki, bo nie chce mi się takich dużych, ale może dzisiaj... O, dzięki. Może dzisiaj zaszaleję. A może nie. Nie, nie zaszaleję. W ogóle dajcie znać, komu mamy mówiły w dzieciństwie, że nie może nosić kolczyków takich sieciówkowych, tylko prawdziwe złoto. Bo mi tak mama mówiła i tak ja kiedyś nosiłam, ale no od kiedy odkryłam, że nie do końca tak jest, to zaczęłam nosić znowu. Założymy sobie tutaj jeszcze takiego chaina. Antyperspirant pod pachy. Perfumy arabskie, teraz jedne z moich ulubionych. Kupiłam je w Dubaju z polecenia Julki. Wcześniej z nich korzystałam właśnie w Lizbonie, bo Jula miała je w Lizbonie. Później jak byliśmy w Dubaju, to ona sobie kupiła, stwierdziłam, że też sobie kupię i bardzo lubię. Dobrze mi się kojarzą jakoś. I z Lizboną też, z wychodzeniem na imprezę, bo zawsze się tymi perfumami psikałam. Jak do dziewczyn przyjeżdżałam i wychodziłyśmy właśnie na przykład na imprezki. I czas na nowe lip combo. Pierwsze co, korzystam z kredki do brwi brązowej jako konturówki. Jedyny minus tego lip combo, że czasem wyjdzie lepiej, czasem gorzej. I teraz górna. I też rozmazuję. I teraz wyglądam jak Wednesday Addams. Jeszcze w tym topie. Totalnie. Okej. Następnie ten produkt z Eveline Cosmetics, który jest różem i pomadką w jednym. Ogólnie to jest 4 w jednym. Nie wiem, co tu jeszcze mogłoby być, ale ja mam w odcieniu 03. I robię sobie tak. Ogólnie to jakby co, to nie jest moje lip combo, to jest lip combo Julki. Także wszystkie dziękowania kierujcie do niej. Takie coś i po całych ustach. I teraz paluszek. I na koniec <clears throat> błyszczyk. To nie jest necessary krok, ale ja lubię dodać, bo wtedy one się ładnie błyszczą i ten kolor się jeszcze tak ujednolica. No i tak się prezentuje lip combo.
Jak ono się trochę zje, to nawet daje lepszy efekt, bo teraz jest jeszcze dość mocny. Także co, ja jestem tak naprawdę ready, zjadłam śniadanko, ubrałam się, wychodzę na studia. Chciałabym z wami pojechać na jakąś pyszną maczę i otworzyło się nowe miejsce we Wrocławiu z podobno pyszną maczą, tak mi przynajmniej Lena powiedziała. Także zobaczymy, sprawdzimy, czy to jest prawda. No i oprócz tego jakieś jedzenie, bo moi rodzice dzisiaj sobie jadą sami do restauracji, także niestety żadnego obiadu w domu nie będzie. Więc albo sobie coś kupię, albo sobie coś ugotuję. No i wieczorem trening. Taki jest wstępny plan na dzisiaj. Podoba wam się? Mi się podoba. Idziemy.
Why they copy me, Balenci on my feet? No, I'm not for the weak. They say they wanna be just like me. I am not your wifey. Got my man at home and he got me so right, he gladly do for me what I want. Chauffeur to the prairie, dinner on the docks.
Ej, dobra.
Ej, mi mega smakuje. Dobra, ale ja wolę truskawkę. Mega dobra, co nie? Gdzie jest?
Fajny smak. Sandra, chcesz skosztować? No.
Nakarmisz mnie?
Mhm. Guys, Lena nas zabrała w to miejsce z przepyszną maczą.
Tak.
Znalazła to na TikToku i co? Fajna miejscówka na mapie Wrocławia.
Bardzo fajna i bardzo fajne też goferki są.
Tak.
Polecamy.
Z sezamem Lena miała.
Z sezamem i z Oreo i z tiramisu w ogóle mega dużo fajnych smaków, tak polecamy.
Mhm. Nawet z ciasteczkami Dalgona. Tymi ze Squid Game.
Tak, tylko że jest bardzo mało miejsca.
No.
Trzeba to wziąć pod uwagę, że tam raczej nie usiądziecie sobie na spokojnie.
Tak. <laughs> Możecie sobie tak usiąść, ale to tak tylko zjeść i pójść.
Musimy to skręcić.
Okej.
Ale jest bardzo fajnie i jest piękna pogoda, więc plus 10 do smaku <laughs> było.
Yes, that's true. No w ogóle to jest miejsce, które się niedawno otworzyło, co nie?
Tydzień albo 2 tygodnie temu.
Tyle ludzi.
I to w ogóle otworzyli młodzi ludzie.
No.
I widzisz, jaki potencjał jest w nas?
Tak, fajna taka miejscówka, taka już trochę ala warszawska moim zdaniem, nie?
No tak, naprawdę, to jest taka...
Fajnie.
Wydaje mi się, że to będzie wrocławska moja macza.
<clears throat> No, ale fajnie, bo brakuje trochę takich miejsc na mapie Wrocławia moim zdaniem, a i fajnie, że się coraz więcej ich otwiera.
Ale mamy porównanie. Wczoraj próbowałyśmy maczy lawendowej ze Starbucksa i tam.
Ze Starbucksa. No tutaj dużo lepsze.
I w ogóle bez porównania.
Bez porównania, no zdecydowanie.
Tamta była fajna, bo była też inna, bo była lawendowa.
No, ale to wciąż matcha ze Starbucksa jest.
No i ona w ogóle czuć w samej maczy, że to jest zupełnie coś innego.
Tak.
I w ogóle ta miała super piankę na górze.
I myślałyśmy, że to jest normalnie no mleko, a okazało się, że to jest jakaś taka śmietana.
To, nie wiem, to było jak bita śmietana, ale taka robiona przez nich. Polecamy.
Polecanko, zdecydowanie warto.
Ale uwaga, ja zapowiadam nową serię. <laughs> Wiki na kanale.
Test matchy.
Test matchy, bo we Wrocławiu otworzyło się naprawdę dużo miejsc z matchą.
I w końcu mam z kim chodzić na matchę, bo dziewczyny też uwielbiają, więc...
Właśnie. W przyszłym tygodniu idziemy na matchę.
Nową.
Wika, masz zrobić vloga z tego.
Lena będzie od szukania miejscówek i będziemy razem testować.
Tak, będziemy testować. Nowa seria u Wiki.
Yes, sir. Ogólnie, guys, jestem mistrzem w zapominaniu o tym, żeby zamykać szyberdach. Naprawdę zdarzyło mi się to ostatnio, od kiedy się zrobiło ciepło, czyli w sumie od 3 dni chyba, nie wiem, z 4 razy nie zamknęłam szyberdachu, jak gdzieś szłam. I to jest niebezpieczne, zwłaszcza teraz, jak byłyśmy na nadodrzu we Wrocławiu, a ja zostawiłam laptopa w aucie i nie zamknęłam szyberdachu, no mocno. Ja nie jestem przyzwyczajona do szyberdachu, bo nigdy takie nie miałam. A teraz przyjechałam pod Rossmanna z racji, że potrzebuję kupić jedną rzecz do kampanii bardzo fajnej, którą będę nagrywać w weekend. Lecę po te rzeczy. Zabieram was ze sobą, może będą jakieś fajne nowości. Wiecie, kiedy ostatni raz w Rossmannie byłam? Ja szczerze sama nie pamiętam kiedy. Dzień dobry. Mam już produkty, które potrzebowałam. Teraz jeszcze rozglądnę się, co tu jest. Przydałby mi się krem pod oczy. Miałam kiedyś ten mega słaby. Nie widzę nic ciekawego. Przyszły mi nowe stroje na siłkę, dokładnie tak. Wy wiecie, że ja kocham markę Gym Glamour i to nie jest współpraca. Kiedyś miałam z nimi współpracę, to prawda, i bardzo chętnie bym chciała kolejną, <laughs> ale aktualnie to nie jest współpraca. Kupiłam te stroje za własne pieniądze, to pokochałam ich wersję Push Up 2.0, których wcześniej nie miałam, bo wcześniej nie kupowałam w ogóle leginsów z push-upem i jak przy okazji ostatniej współpracy właśnie z Gym Glamour wybrałam sobie właśnie te Push Up 2.0 i tak się w nich zakochałam. Miałam taki brązowy secik, o który bardzo często zresztą się pytacie, że jak zobaczyłam, że teraz są promocje na Dzień Kobiet, to mówiłam, biorę. Niestety leginsów było pełno, ale topów nie było praktycznie w ogóle w moim rozmiarze. Praktycznie w ogóle topów nie było. Jeden w rozmiarze M. No myślałam, że może będzie git, bo ja zawsze noszę XS-kę, ale nie było XS-ki, nie było S-ki i stwierdziłam, że dobra, że spróbuję ten M. Moja mama nosi M, a ona ma dużo większe piersi niż ja. <laughs> I oprócz tego wzięłam czarny top też z jakiejś innej kompletnie kolekcji. Wiecie co, ja jestem dobra, bo ja ogólnie rzadko kiedy kupuję na promocjach i na wyprzedażach. Po prostu nigdy nie chce mi się bawić w to takie, wiecie, jakby przebieranie w tym wszystkim, zwłaszcza w sklepach stacjonarnych. Nigdy nie idę praktycznie na dział z wyprzedażami. Jak już coś kupuję i okazuje się, o, że jest jakaś mniejsza cena, no to super, ale tak z premedytacją to rzadko kiedy kupuję. Na stronach też jak są jakieś Black Friday albo coś takiego, bo po prostu ja jak coś potrzebuję, czegoś potrzebuję, jakiegoś ubrania, to ja po prostu wchodzę na stronę i to kupuję. Nieważne, czy jest na promocji, czy nie. Jak już są te promocje, to ja nigdy nie potrafię nic dla siebie znaleźć ogólnie. Tak mam. Także no wydaję dużo pieniędzy na ubrania przez to, że nigdy nie kupuję na jakichś promocjach. I teraz właśnie dodała chyba Fausti albo Sofia Buchta. Słuchajcie, weszłam na stronę No i wiecie, no i tam sobie wybierałam pół godziny, coś takiego, przeglądałam sobie te wszystkie stroje i tak dalej, po czym zamówiłam i koniec końców zapomniałam użyć kodu. A było minus 30 albo minus 40%, to jest bardzo dużo, więc zapłaciłabym dużo mniej za to zamówienie, bo umówmy się, te stroje też do tanich nie należą. O właśnie, zobaczcie, te push-up mają takie... Tutaj nie ma jakiejś gąbki, która wam wypycha tą dupę i po prostu, wiecie, macie tutaj jakiś fake booty albo coś w tym stylu, tylko to jest po prostu taki szew, który wam tą dupkę unosi i po prostu wygląda ona ładniej, ale wciąż to jest wasza dupka, okej? Jeżeli faceci słyszą, o push-up, to zaraz powiedzą, że no wypychacie sobie tutaj tyłki, żeby były lepsze. Otóż to nie, to są nasze pośladki, tylko z lekkim boostem, prawda? No i tutaj mam jeszcze w takim kolorze granatowym, bardzo ładny kolor. Ja w ogóle w takich kolorach czuję się bardzo dobrze. I drugi wzięłam sobie do tych granatowych, chociaż ja lubię komplet. Piękne są te plecki, takie na krzyż, a ja umówiłam się na nowy tatuaż. Słuchajcie, 27 marca idę na mój największy tatuaż w życiu. Moje tatuaże teraz dotychczas, które mam, no to wiadomo, ten jest chyba dalej największy. Wydaje mi się, że nie mam żadnego większego. No to ten, który teraz robię, będzie z 10 razy większy niż ten. W ogóle sesja całodniowa i oprócz tego jeszcze będę poprawiać tego, bo jak widzicie, ten tatuaż jest przepiękny, no ale niestety nie pasuje grubością do pozostałych moich tatuaży, więc będę chciała go pogrubić i oprócz tego robię jeszcze jeden. Hello kochani, mamy kolejny dzień, dzisiaj jest sobota i Dzień Kobiet, więc <clears throat> jak to oglądacie? Pewnie z lekkim opóźnieniem, ale życzę wszystkim kobietkom wszystkiego najlepszego. Ja wstałam, jeszcze jestem trochę zaspana, ale ogólnie obudziłam się, wyspałam się i dzisiaj są bardzo fajne plany. Piję jeszcze kawkę i słuchajcie, wracam do journalingu. Znowu, ja z tym journalingiem mam tak, że jak się robi jakoś tak dużo ciekawych rzeczy w moim życiu, to nie mam potrzeby pisania tego, ale wiem, że mi to bardzo pomaga w momencie, kiedy jest tak, że się dzieje po prostu mniej, dlatego chcę i tak o to po prostu dbać, żeby pisać. No i ja już Wam kiedyś pokazywałam, kiedyś na Vlogmasie, tak mi się wydaje, że uzupełniam właśnie taki The 5 Minute Journal, takie trochę manifestacje i docenianie małych rzeczy. Wiecie, o co chodzi, że w momencie, kiedy w waszym życiu się nie dzieje dużo, za bardzo na nic nie czekacie i tak dalej, to żeby wciąż czerpać jakby super fun z życia i przyjemność i tak dalej, i po prostu być szczęśliwym, to warto doceniać jest te małe rzeczy. No i tutaj codziennie zadajecie sobie takich 5 pytań. Uzupełniacie to codziennie rano i to codziennie wieczorem. Wiadomo, czasem nie wyjdzie, czasem wyjdzie, czasem nie macie czasu, czasem śpicie poza domem, no i po prostu to jest okej. To ważne, żeby nie ustawiać sobie tutaj jakiejś nie wiadomo jakiej poprzeczki. I am grateful for, czyli jestem wdzięczny za. What would make today great, czyli co by sprawiło, że dzisiejszy dzień będzie wspaniały. Daily affirmation, czyli codzienne afirmacje I na wieczór rozpisujecie sobie highlights of the day, czyli takie wyróżnione chwile z dnia i what did I learn today, czyli czego się dzisiaj nauczyłam. No i właśnie o to chodzi, że nawet jak nie robiliście niczego wspaniałego tego dnia, co sprawiło, że wasz dzień jest niesamowity, to żeby właśnie napisać chociażby poranną kawę, że mogliście sobie ją wypić w spokoju. Ostatnio też zaczęłam taki dziennik autorefleksji, pytaj, odkryj, zrozum, sfera życia. No i ogólnie to jest taka trochę polska wersja tego The 5 Minute Journal. Tutaj też po prostu musimy dużo myśleć nad naszym życiem. No i ogólnie taka samorefleksja, takie odkrycie swojej własnej motywacji, co nas motywuje w życiu, czego tak naprawdę chcemy i tak dalej. I są tutaj różne też takie działy właśnie, w których możemy poczytać, trochę więcej zrozumieć. Pytania są dość podobne do tych z poprzedniej książki, ale nieco inne. Z racji, że tutaj mamy, jakie są priorytety na dzisiejszy dzień, co jest moją motywacją i mamy też rozpisać dlaczego, za co jestem dzisiaj wdzięczna, jak się czuję, emocje, jakie emocje towarzyszyły mi w ciągu dnia, jakie były najwspanialsze chwile tego dnia i jakie refleksje i lekcje dał mi ten dzień. Także no troszkę inne pytania, ale wciąż takie same. Ja zawsze staram się w jednej książce pisać coś innego i w drugiej książce pisać coś innego, żeby wiecie, jak najwięcej tych rzeczy wymyśleć. I później chciałabym pójść zrobić trening w końcu, bo ostatnio ciężko mi jest złapać motywację, a jak już pójdę, to się czuję wspaniale, ale najgorzej jest zawsze pójść. Osoby, które oglądały poprzedniego vloga, to mogą pamiętać, że mówiłam tam, że poprosiłam tatę, żeby mi aktywował multisporta. No bo jak wyjeżdżałam na Erasmusa w październiku, no to powiedziałam mu: tata, dezaktywuj tego multisporta, żeby on się nie marnował. No i on dezaktywował go, jak się okazało, dopiero w lutym, czyli w momencie, kiedy ja już tego multisporta potrzebowałam, bo już byłam w Polsce. I słuchajcie, powiedziałam mu w tym lutym, no dobra, trudno, no to w lutym to jeszcze sobie będę tutaj chodzić na siłkę do naszej domowej siłowni. Jak widzicie, jestem w domu. Oprócz tego w lutym też chodziłam z Julką, po prostu koleżanka nas wpuszczała na siłownię. I co? I słuchajcie, przychodzi 1 marca, mój tata wraca z pracy i się pytam, no, że jak tam, że kiedy będzie ten multisport? No i tata mówi, o kurde, że zapomniał go aktywować. A słuchajcie, z multisportem jest tak, że trzeba czekać od pełnego miesiąca. Nawet jeżeli go aktywujesz, no to trzeba czekać od pełnego miesiąca, żeby jakby dopiero móc wejść na siłownię, no bo wtedy się rozpoczyna karnet. Także przez cały marzec <laughs> jeszcze nie będę mogła chodzić. I później lecę jeść śniadanie, bo mama powiedziała, że zrobi jej fajne śniadanie z dużą ilością białka, a ja teraz bardzo dbam o to, żeby każdego dnia dobijać białko, bo po prostu zauważyłam, że się dużo lepiej czuję i tak jak diety żadnej nie mam, bo nie mam, nie pilnuję tego, co jem, nie liczę kalorii ani w tym stylu, to liczę za to białko i no już teraz w tym momencie, kiedy robię to już od dłuższego czasu, no to wiem, co i ile powinnam zjadać w ciągu dnia, żeby po prostu to białko odpowiednią ilość dobić, ale mimo wszystko jakby to jest to, na czym się skupiam. Chciałabym, żeby w każdym moim posiłku była jakaś mniejsza bądź większa zawartość białka.
Okej, ja już wykąpana, ubrana, wypiłam sobie białko i czas się nieco ogarnąć. Kupiłam ostatnio odżywkę, moją ulubioną z Kerastase do rozczesywania włosów. Jest to serum termo i też właśnie taka odżywka do rozczesywania i tak dalej. Także naprawdę fajne, ma pielęgnacyjne zastosowanie. I słuchajcie, myślałam, że nie da się, że ciężko jest to dostępne stacjonarnie, ale słuchajcie, w Magnolii we Wrocławiu. Myślę, że fajna informacja, że jest sklep stacjonarny w galerii z wieloma różnymi kosmetykami do włosów, które ogólnie w wielu miejscach nie są dostępne stacjonarnie. Na przykład jest pełno różnych serii Kerastase, jest L'Oreal Pro, Matrix i w ogóle w Magnolii jest właśnie sklep stacjonarny, więc myślę, że może się komuś przydać ta informacja. Teraz jeszcze jakiś olejek. Dobra, w sumie może być dzisiaj ten K18. I może jeszcze sobie nałożę taki produkt Super Milk z Lusha, żeby ładnie pachniały. Ostatnio w ogóle widziałam, że bardzo dużo dziewczyn używa jako bazę pod makijaż takie serum z Lancome, Triple Serum, i bardzo często mi się wyświetlało i okazało się, że ja to serum w ogóle mam z paczki jakiejś PR po prostu i ono u mnie sobie tak leżało i stwierdziłam, a przetestuję, jak tak dziewczyny polecają. Czy widzę so far jakąś dużą różnicę? Nie wiem, nakładam to przed każdym makijażem, dosłownie, to serum i nie wiem, szczerze nie zauważyłam jeszcze jakiejś dużej różnicy. Na pewno fajne to jest właśnie jako baza, bo jest takie lepkie dość, więc ten makijaż fajnie się trzyma. Dobra, lecimy z szybkim makijażem. Wracam, jak będę gotowa. Zostały mi już tylko włosy i usta. Ja mam prostownicę taką z Remingtona, to jest mojej mamy stara prostownica, z której ona już nie korzysta i po prostu ja ją sobie buchnęłam. Taka jest różnica między wyprostowanymi a niewyprostowanymi. Także ja widzicie, ja swoje włosy mam naprawdę no mega proste, ale one po prostu, ta prostownica, to ciepło dodaje tego, że one się nie plączą, nie elektryzują.
Ubrałam się, mam na sobie taki biały top, wiązany tutaj na karku, okulary, bo jest słodeczko i cieplutko. Dodatkowo do tego mam takie dżinsy z Bershki z dziurą na kolanie. Zakładam najprawdopodobniej białe konwersy, bo po prostu chcę jakieś wygodne, płaskie buty, bo... A czy ja wam mówiłam w ogóle, gdzie my idziemy? Nie wiem, czy mówiłam, czy nie, ale idziemy na go-karty z moją mamą, moim tatą i Martyną. Ostatnio właśnie stwierdziliśmy z Martyną, że chcemy iść na go-karty, a że moi rodzice i ostatnio byli, bo mieli imprezę firmową na go-kartach, to powiedzieli, że tak naprawdę im większa grupa, tym lepiej, więc powiedzieli, że mogą do nas dołączyć. No i stwierdziliśmy, że idziemy wszyscy razem w czwórkę na go-karty. Miał być jeszcze Krystek i Ola, ale oni mają inne plany na dzisiaj, bo dzisiaj, no wiecie, jest Dzień Kobiet i tak dalej, więc coś tam już mieli poplanowane, no ale my idziemy w czwórkę ścigać się, to będzie w ogóle mój pierwszy raz na go-kartach, biorę GoPro, więc zobaczymy, może coś tam się uda nagrać fajnego. Zobaczymy, jak sobie poradzę, no bo ja ogólnie lubię jeździć autem i uważam, że jestem dość dobrym kierowcą, ale na go-kartach to jest jednak coś innego, więc zobaczymy, jak tam będzie. No, Martyna też nigdy nie jeździła, no i moja mama jeździła raz, a mój tata, nie wiem, może kilka razy. No i słuchajcie, i później wracamy tutaj i wracamy na koreańskiego grilla. Pyszne takie mięsko, kiszonki, wszystko w sałacie. Mua, po prostu idealne. I wieczorem z Martyną idziemy na imprezę. Z racji, że umówiliśmy się z dziewczynami ze studiów, że dzisiaj wychodzimy z okazji Dnia Kobiet.
Why they copy me? Fancy on my feet, no, I'm not for the weak. They say they wanna be just like me. I am not your wifey. Got my man at home and he got me so right, he got me. Just tell me what I want, chauffeur to the party. Dinner on the dockside, eating in Miami. Girls don't wanna block me, still gotta see me. How you gonna mute me, but still wanna be me? Pop up on your page and all your faves are liking my songs. You may not like me, but baby, I pop on your mind, so sit back and relax. Watch me and
Jak ci się podobało?
Super było!
Ej, szczerze, dawno mi się coś tak nie podobało jak to.
No.
Po prostu ja jechałam taka i chciałam powiedzieć, że moi rodzice gadali, że no, że jesteś gotowa na spranie dupy, a miałam trzecie miejsce z wszystkich. Jestem z siebie dumna, jesteś ze mnie dumna?
Jak jestem z ciebie dumna. Mi za pierwszym razem nie szło tak dobrze.
No. No bo miałam wrażenie, że się bałaś na początku.
No, ale potem się odpaliło, a miałam takiego śliskiego tego go-karta.
Tak. Odpaliłaś się, ale ja też się na początku bałam, ale trochę...
Ale potem jak już mnie wyprzedził Daniel, to cały czas za nim jechałam.
No. No.
Późno wystartowałam, bo dziewczyna przede mną jakoś nie mogła wystartować.
A, okej.
I właśnie gościu w białej koszulce mnie wyprzedzał, bo on robił kółka, ja dopiero wyjechałam.
No. Tak, więc po prostu to najważniejszy jest czas tak naprawdę.
telling you about. Why they copy me? Fancy on my feet, no, I'm not for the weak. They say they wanna be just like me. I am not your wife.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie, kochani, za oglądanie tego vloga. Widzimy się już niedługo w kolejnym. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. Buziaki, pa pa.